I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey.
Cześć wszystkim, z tej strony Jacob T. I zapraszam was na kolejny odcinek z gry Dogfight 1942. Naszą dzisiejszą misją będzie już przedostatnia misja z kampanii podstawowej Flaga na maszt. Naszym celem będzie zlikwidowanie nieprzyjacielskiej artylerii na wyspie Iwo Jima oraz zapewnienie wsparcia powietrznego lądującym oddziałom. Bardzo ciekawie się misja zapowiada. Jestem ciekaw, czym polecimy. A mianowicie polecimy Hellcatem. Piekielnym kotem. Taki mały buntownik według mnie. Dobra. Dostosować się jakoś da? Kamuflaż czy coś? Jakieś bariery? Nie, nie da się. No to rozpocznijmy. O, ładna pogoda.
This is the Marines. We've commenced landings, but our intel was way off. Heavy Jap defenses were under intense fire. You're right. That damn mountain is bristling with artillery. We're launching additional air support. Eagle Wing, go! Just make it quick before they slice our boats to pieces.
Wow.
Don't worry, we'll be with you soon, boys.
O, szybko startujemy. I do góry.
Where the hell is our air support? We're taking heavy losses here.
Hang in there, boys. The beach is already in sight.
About time, Eagle Wing. We need you to clear the Jap artillery off the mountain.
We're on it.
Bomby i rakiety. Dobra, dzisiaj jestem jakoś, nie wiem dlaczego, ale mało rozmówny. Więc sorry.
Kill confirmed. Over.
Yeehaw! Beautiful hit, partner.
Yo. I będzie zniszczenie? Nie. Jest bardzo wielka, bardzo, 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 bardzo wielka szkoda. Kurczę, moim celem jest zniszczenie
Boss, my plane is in real trouble.
artylerii. Dobra, już. Dobra.
Eagle Wing, while you're taking your precious time, our boys are getting pummeled. Nice one, Eagle Leader. We saw it all the way from over here. Bravo! That's one less.
A ostatni. Bunker.
Fine work, Eagle Wing.
O, udało mi się.
We got the landing zone secure.
No problem, boys. So where do you need us now?
We're pushing the Japs off the beach now, but their tanks are being a nuisance. We'll mark them for you with red smoke flares.
Got it. We're on it. Just give us a second, the Japs will be tankless.
Ojej, jakie ostrze.
The Japs will be tankless, and our boys will be tank full. You get it? Man, I cracked myself up.
Ouch, that's gotta be the worst pun of the war.
Nice work, boys.
Jo.
There's plenty more. Can you help?
Dobra, udało się.
Sure thing. Pop the smoke.
Nadlatuje Jacob i już koszków nie ma.
Way to go! Our boys report more tanks.
Wow.
You up for it, Eagle Wing? Like you have to ask. Just show us the way.
O, idealnie. Udało się.
All aircraft, Jap planes approaching.
Nie najgorzej.
They're heading for the fleet.
Wow, ile chmara.
On our way. There they are. Look. They're not even trying to get into proper attack approaches. Shoot them down. Don't let them get through.
Kamikazes! Those crazy suicidal Japs!
Idioci.
Break an attack, boys.
Dobra, szybko lecimy.
Right, can do.
Kamikaze niestety się nie patyczkują. Tuk, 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 tuk. O. Dobra, już są.
Whoa! You see that?
To takie kurde, można powiedzieć rakiety. Automatyczne.
Break an attack, boys.
Will do, boss.
Lecimy, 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 szybko. W ostatniej chwili. Wow! Damn, son!
Jeez, how much more of this? How many of those nuts are there?
Just keep at it. We must protect the fleet.
Dobra, lecimy, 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 szybko. We must protect the fleet. Wow, już trzech naraz. Trzech, normalnie trzech. Damn it.
Whoa! Did you see that?
Dobra, chyba się udało. A, no spoko, udało nam się.
Whoa! Looks like that'll be all.
No spokojnie się jakoś zrobiło.
Good job, Eagle Wing. That'll be enough for you today, I reckon. Return to the ship.
Roger that, Princeton. Eagle Wing returning to base.
Crazy. Can you imagine trying to kill yourself like that? And what for?
How desperate they must be.
Partner, they keep this up, I really don't want to invade Japan.
O, 5 gwiazdek, 2 medale dodatkowe, 36 zestrzeleń, prawie 51 tysięcy. Ojej, misja udana. Dzięki wielkie za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Przydatne linki macie w opisie. Mam dla was złą wiadomość, ponieważ już nie będę dawał linku do Steama. Znalazłem 10, no powiem już tak brzydko, frajerów, którzy po prostu chcieli mnie okraść, ogołodupić, po prostu zniszczyć mnie. Udało mi się jednak jakimś cudem to ogarnąć. Nie chcę już o nich rozmawiać, nie chcę o nich pamiętać. Nie pytajcie mnie, w ogóle nie zadawajcie komentarzy na ten temat. Ale linków do Steama już nie daję. Usuwam z opisu, więc wiecie. Jak chcecie mnie szukać, to wiecie. Facebook, Twitter, no i oczywiście YouTube. Insta nie mam, na razie nie potrzebuję. Dobra. Dzięki za oglądanie. Zobaczymy się już w następnym odcinku. Cześć.